W postawie stojącej wysłuchamy Ewangelii.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami: Ojcze, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał.
I także chwałę, która mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i żeś Ty ich umiłował tak, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Haec locutus est Iesus, et sublevatis oculis suis in caelum dixit. Non pro his autem rogo tantum, sed et pro eis, qui credituri sunt per verbum eorum in me. Ut omnes unum sint, sicut tu Pater, in me et ego in te, ut et ipsi in nobis unum sint. Ut mundus credat quia tu me misisti. Et ego claritatem, quam dedisti mihi, dedi illis, ut sint unum, sicut nos unum sumus. Ego in eis, et tu in me, ut sint consummati in unum. Ut cognoscat mundus quia tu me misisti, et dilexisti eos, sicut me dilexisti. Pater, quod dedisti mihi volo, ut ubi ego sum, ut illi sint mecum, ut videant claritatem meam, quam dedisti mihi, quia dilexisti me ante constitutionem mundi. Pater iuste, et mundus te non cognovit, ego autem te cognovi et hi cognoverunt quia te me misisti, et notum feci eius nomen tuum et notum faciam, ut dilectio, qua dilexisti me in ipsis sit, ego in ipsis.
Kto może, niech usiądzie.
Z wiarą, z pokorą i z wytrwałością idziemy w procesji Bożego Ciała. Pomimo wielu lęków, trosk i trudów udało się i świętujemy nasze łowickie Boże Ciało. A więc nie tylko zabawa, czas wolny, bobiki i karuzele, ale nade wszystko Bóg i modlitwa. To znak naszej wiary, że w hostii Przenajświętszej jest żywy i prawdziwy Bóg. Wierzymy w to mocno i dlatego tutaj jesteśmy. Bo wierzymy, że w tej hostii jest Bóg żywy, choć zakryty, lecz prawdziwy. Wierzymy, gdyż sam Bóg nam o tym mówi, a Bóg kłamać nie może. Przy pierwszym ołtarzu u ojców pijarów usłyszeliśmy słowa Pana Jezusa: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Te słowa mówi sam Pan Jezus. To jest ciało moje, mówi. To nie jest bajka, to jest prawda. Trudna do pojęcia rozumem, ale prawda. Wołamy więc, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Przy drugim ołtarzu rzemieślników łowickich Pan Jezus chleb rozmnaża, abyśmy nie zaś zasłabli w drodze. Dzisiaj Pan Jezus daje nam już nie ten chleb z mąki, ale daje nam samego siebie. To jest prawdziwy chleb, prawdziwy pokarm. Przy trzecim ołtarzu miłość nie ma granic. Uczniowie Jezusa rozpoznają swojego Pana przy łamaniu chleba. Oznacza to jedno, że Pana Boga spotykamy we mszy świętej, która jest właśnie łamaniem chleba. I wreszcie czwarty ołtarz, czwarta Ewangelia. Eucharystia musi nas jednoczyć.
Nie można więc iść do Komunii Świętej, a jednocześnie dzielić, obrażać, mścić się i krzywdzić. To nie ma nic wspólnego z Eucharystią. Nauka Boża jest więc prosta. We mszy świętej jest żywy Bóg. Karmi nas swoim ciałem i uczy nas miłości i jedności. Z taką nauką musimy wracać do domów, do naszych rodzin, do pracy, do naszego codziennego życia. Wiemy, że nie jest łatwo według tego wszystkiego żyć, ale nie ma innej drogi. Jest jedna rada. Musimy mocno wierzyć w obecność prawdziwego Boga w Najświętszym Sakramencie, który niesiemy w procesji. Bardzo jest nam potrzebna dzisiaj ta mocna wiara w żywą, prawdziwą obecność Pana Jezusa we mszy świętej, w Najświętszym Sakramencie. Kościół od wieków tę wiarę przekazuje i tę wiarę chroni. I my w tej wierze trwamy i dlatego tutaj jesteśmy. Pośród trudności z epidemią szukaliśmy przecież Boga. Kiedy wirus wprowadził ograniczenia w kościołach, wielu z nas mówiło: tęsknię, żeby iść do kościoła. Chociaż z małą ilością ludzi, ale codziennie były odprawiane msze święte. Nasze kościoły nie pozostały zamknięte. Wyróżnialiśmy się tym na tle Europy. To było i jest wielkie świadectwo naszej wiary w Najświętszy Sakrament. Wszystko nas cieszy, ale słabymi jeszcze jesteśmy. Wierzymy, ale jeszcze tak łatwo do tej Bożej obecności się przyzwyczajamy, bo przecież wiemy dobrze, że nie wszyscy idą w niedzielę do kościoła. Wiemy dobrze, że nie wszyscy przystępują do Komunii Świętej. Wiemy dobrze, że nie zawsze ci najbliżsi pomyślą o tym, żeby przynieść Komunię Świętą chorym i umierającym.
I wiemy dobrze, że nie potrafimy jeszcze wszyscy pobożnie uklęknąć. A jest tak i dzisiaj, że zamiast padnięcia na kolana jest profanacja i wyśmianie. I wiele złych znaków nam dzisiaj o tym mówi. Natomiast kto uczy się wierzyć, ten uczy się i klękać. Bo Eucharystia, Najświętszy Sakrament, to nie jest jakiś symbol, to nie jest jakaś idea. Jakże trudno jest niektórym wierzyć, że w kawałku chleba jest prawdziwy Bóg. Jakże często przyzwyczajamy się do tej najświętszej obecności. Wchodzi rutyna, mechaniczne patrzenie na wszystko. Także nie potrafimy uszanować tego, co najświętsze. Szukamy cudów, a cud jest ten jeden, największy, to msza święta. Uczmy się od świętych kochać mszę świętą. Mamy w tym głównym ołtarzu w tle postać świętego Jana Pawła drugiego i już niebawem błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego. Pamiętamy, jak nasz święty papież kochał i sprawował mszę świętą, jak klęczał przed Najświętszym Bogiem. Widzieliśmy wówczas, że dzieje się coś bardzo ważnego. I dzisiaj święty papież z domu Ojca w niebie woła: otwórzcie drzwi Chrystusowi, obecnemu we mszy świętej. Kardynał Stefan Wyszyński na pytanie pośród lęków, co będzie, odpowiada: tylko Bóg na pewno jest, a ty w Nim. Jesteś w Nim, kiedy uczestniczysz we mszy świętej. Bo bez mszy świętej jesteśmy wielkimi nędznikami. Tylko sam Bóg w Najświętszym Sakramencie może odmienić nasze życie. Nie mów Bogu, że masz wielki problem. Powiedz swojemu problemowi, że masz blisko wielkiego Boga we mszy świętej. Masz Boga, który ciebie karmi, leczy i zbawia. I pozostaje po wszystkie dni, aż do końca świata.
Jeszcze jedna krótka myśl. Msza święta, Najświętszy Sakrament, Komunia Święta, to wszystko ściśle łączy się ze służbą, z wybraniem i powołaniem kapłana. Nie byłoby Bożego Ciała, gdyby nie było kapłanów. Gdyby nie było księdza, nie byłoby Bożego Ciała. Nie byłoby Najświętszego Sakramentu, nie byłoby Mszy Świętej, nie byłoby Komunii Świętej, gdyby nie było księży. Ucząc się wiary w Eucharystię, uczmy się też świętego spojrzenia na kapłana, przez którego posługę sam Bóg przychodzi do nas. Zobaczmy z mądrością na pierwszym miejscu to wielkie wybranie kapłana, to jego wielkie wyróżnienie, to jego wielkie obdarowanie. W sprawowaniu najświętszych misteriów kapłan jest przedłużeniem obecności Chrystusa, staje się drugim Chrystusem. To nie jest teoria, abstrakcja. To jest prawda naszej wiary. Kapłan jest drugim Chrystusem. Uczmy się szacunku do tej wielkiej tajemnicy kapłaństwa, do kapłanów słabych ludzkimi słabościami, ale mocnych łaską i mocą samego Boga. Gdyby nie było księdza, nie byłoby Bożego Ciała. I pozostaje ołtarz piąty. Jest nim Twoje życie. Samemu zrobisz dekorację, napiszesz hasło, odczytasz Ewangelię i wszystko musisz przeżyć osobiście. Procesja się kończy, zaczyna się życie. Nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. Tylko Bóg na pewno jest, a ty w Nim.
Księdzu biskupowi za jakże zapadające nie w uszy, ale w serca słowa. To mówił wasz rodak. On jest jednym z was.
Stąd te słowa winny być szczególnie przyjęte przez wielu z was. Jako następca apostołów mówił do nas wszystkich, także do mnie. Oto przez ostatnie tygodnie, jak wspomniał ksiądz biskup, Chrystus czekał na nas w kościołach. Dzisiaj przyszedł do nas. Przyszedł do nas z nadzieją, że choćby w najbliższą niedzielę my do Niego przyjdziemy, że my na nowo zasmakujemy tego daru spotkań z Jezusem Chrystusem. Niech taka nadzieja będzie w naszych sercach. Najpierw w podziękowaniach chcę Wam podziękować, że Wy przyszliście, że Jezus Chrystus ma na kogo spojrzeć, że spotyka tych, których oczy w Niego się są wpatrzone. Dobrze, że jesteście, że otworzyliście drzwi Chrystusowi, że chcecie powiedzieć: Bóg jest. Dziękuję Wam wszystkim, każdemu z Was, każdej siostro i braci. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy pomagali w zorganizowaniu naszego kolejnego Bożego Ciała. Dziękuję władzom samorządowym miasta i powiatu, z panami starostą i burmistrzem na czele i wszystkimi służbami, które zmagały się z różnego rodzaju kłopotami, aby wydało wszystko, jak ufamy, dobry owoc. Dziękuję służbom publicznym, służbom sanepidu i komendzie policji, które ochotnie włączyły się w troskę o nas. Dziękuję za cztery ołtarze, które przywoływał ksiądz biskup, a które mimo, że tak późno zaczęli o nich myśleć i realizować, to można sądzić, że od dawna były w ich sercach. Wystarczy popatrzeć na piękno tych dekoracji. Wypisana ręką dziecka dekoracja na ołtarzu przy pijarach. Subtelna, delikatna dekoracja wieków naszych cechów i rzemiosł oraz drobnej przedsiębiorczości.
Łowickie znamiona na ołtarzu trzecim i ten nasz czwarty. Wykonawcy ich to ojcowie pijarzy, cechy, jak wspomniałem, i drobna przedsiębiorczość, mieszkańcy Świeryża drugiego i wspólnota neokatechumenalna przy parafii katedralnej. Dziękuję duchowieństwu, dziękuję Wyższemu Seminarium z księdzem rektorem na czele, dziękuję siostrom zakonnym, które są wpisane bardzo mocno w krajobraz Łowicza, choćby poprzez wielowiekową obecność sióstr Bernardynek. Dziękuję dekanatom łowickim, Bractwu Różańcowemu, parafii katedralnej, pocztom sztandarowym, chorągwiom, asystom i strojom ludowym. One tu nie przyszły same. W nich przyszły konkretne osoby. Wam bardzo dziękuję, że chcieliście je przywdziać i pokazać swoją wspaniałą historię, a jednocześnie tę gotowość trwania przy tej historii i przekazywania jej dalszym pokoleniom. Dziękuję panu mistrzowi przy instrumentach muzycznych, kapeli i zespołowi śpiewaczemu Księżoki. Byliście nam potrzebni i dobrze, że wy jesteście, bo w jakimś sensie reprezentujecie innych, których nie ma. Dziękuję bardzo, powtórzę jeszcze raz bardzo, za scenę, nagłośnienie i barierki w firmie Soundline pana Tomasza Grzyb. Moi drodzy, jak wspomniałem w katedrze, dopisujemy kolejne Boże Ciało do historii tego pięknego znaku w naszych dziejach. To jest dziedzictwo narodowe. Tego nie można zaprzepaścić. My nie tylko mamy zaszczyt, ale mamy obowiązek, wszyscy bez wyjątku, czynić tylko dobro na rzecz tego znaku, które przekazały nam poprzednie pokolenia. A dobrze, że my chcemy kultywować. Uczmy także tych, którzy po nas przejmą to dzieło. Ufamy także, że w przyszłym roku przejdziemy pełną galą naszego Bożego Ciała.
I staniemy się jeszcze jednym znakiem. Ufam także, że trzysta sześćdziesiąta szósta Łowicka Pielgrzymka na Jasną Górę na nowo zabrzmi swoim blaskiem i będzie jaskółką wszystkich pielgrzymek polskich, które podążają na Jasną Górę. Jesteśmy z jej dumni. Jesteśmy dumni, że trwa, mimo różnych okoliczności. Wiedzą oni, co będzie? Bóg. I to dawało moc. Tak przy pielgrzymce, jak również przy naszych uroczystościach Bożego Ciała. Jeszcze raz wobec Jezusa Chrystusa dziękuję Wam wszystkim, zarówno tym, których przywołałem z tytułu funkcji, zadań. Czujcie wszyscy, że każdemu z Was dziękujemy, a Wy sobie nawzajem dziękujcie. Na koniec podziękujcie tym, którzy zachowali bezpieczeństwo, którzy może z trudem, może pierwszy raz założyli maseczkę. Jeden z ministrantów tak się przyzwyczaił do maseczki, że podchodzi do Komunii Świętej w maseczce i czeka. Ja mówię, no musi zdjąć. Dziękuję Wam. I wybaczcie księdzu prałatowi proboszczowi, który tak Wam przypominał, ale czynił to naprawdę z autentycznej troski o każdego z Was. Wracajcie po błogosławieństwie szczęśliwie do domów i zechciejcie nie zapomnieć. Rok przyszły to Boże Ciało w Łowiczu. To kolejny dar spotkania Jezusa Chrystusa Eucharystycznego i piękny znak wiary naszego miasta i nas wszystkich, którzy tutaj jesteśmy obecni. W najbliższą niedzielę pójdzie tradycyjna procesja Bożego Ciała o godzinie dziesiątej, msza święta z Kościoła Dobrego Pasterza i podążać będzie do Kościoła Świętego Ducha. A tradycyjnie w czwartek zakończenie oktawy u Matek Bernardynek. Zapraszamy także na tę historyczną celebrację.
Prośmy Wszechmogącego Boga, aby nas uwolnił od grzechów i zjednoczył wszystkich, którzy przyjmują ten sam chleb eucharystyczny.
My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, przyjmij modlitwy Twojego ludu i sprawnie serca wiernych złączą się z wychwalaniem Ciebie we wspólnocie pokuty, abyśmy przezwyciężyli podziały chrześcijan i w doskonałej jedności Kościoła z radością dążyli do Twojego wiekuistego Królestwa. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Czoło procesji rusza, asysta dołącza za chorągwiami. Najświętszy Sakrament udaje się do Bazyliki Katedralnej.